Rozdział 6. Mówiący głos. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Jana 1, werset 1. Zwykły, rozsądny człowiek, nic nie wiedzący o prawdach chrześcijańskich, gdyby natknął się na ten tekst, doszedłby do wniosku, że naturą Boga jest mówienie, przekazywanie swych myśli innym. I miałby rację. Słowo jest środkiem wyrażania myśli. Nazwanie wiecznego Syna Słowem prowadzi nas do przekonania, że pragnienie wyrażania siebie jest nieodzowną cechą Trójcy Świętej, że to Bóg zawsze szuka sposobności, by przemówić do swego stworzenia. Cała Biblia potwierdza tę myśl. Bóg mówi. Nie, że Bóg przemówił, ale że mówi teraz. W swej naturze jest kimś, kto ciągle mówi. Wypełnia świat swym mówiącym głosem. Jedną z największych prawd jest to, że w tym świecie mamy do czynienia z głosem Bożym. Najkrótsza i jedyna zadowalająca teoria o powstaniu świata jest taka. Przemówił i stało się. Psalm 33, werset 9. Odpowiedzią na pytanie prawa natury dlaczego jest żywy głos Boga, nieodłącznie widoczny w jego stworzeniu. A słowo Boga, przez które powstał wszechświat, nie może być rozumiane jako Biblia, ponieważ nie jest to ani pisane, ani drukowane słowo, ale wola Boża wyrażona w strukturze wszystkich rzeczy. Słowo Boże jest tchnieniem Bożym wypełniającym świat zdolnością do życia. Najpotężniejszą siłą w przyrodzie jest Słowo Boga, a właściwie jedyną siłą w przyrodzie, ponieważ cała energia przyrody bierze się stąd, że zostało wypowiedziane słowo pełne mocy. Biblia jest zapisanym Słowem Bożym, a ponieważ jest czymś zapisanym, jest też czymś ograniczonym wymogami atramentu i papieru lub skóry. Jednak głos Boży żyje i jest wolny, tak jak wolny jest Bóg. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Jana 6, werset 63. W wypowiadanych słowach zawarte jest życie. Słowo Boże w Biblii tylko wtedy ma moc, gdy odpowiada Bożemu Słowu we wszechświecie. Ten wszechobecny głos sprawia, że słowo pisane ma moc. Inaczej leżałoby zamknięte i uśpione w okładkach książki.
Przyjmujemy słaby i prymitywny pogląd, jeśli wyobrażamy sobie Boga podczas dokonywania dzieła stworzenia, mającego fizyczny kontakt z rzeczami, formującego i budującego rzeczy, tak jak to robi cieśla. Biblia uczy inaczej. Przez słowo Pana powstały niebiosa i wszystkie ich zastępy przez tchnienie ust Jego. Bo On przemówił, a wszystko powstało. On rozkazał, a zaczęło istnieć. Psalm 33, wersety 6 i 9. Przez wiarę poznajemy, że słowem Boga światy zostały stworzone. Hebrajczyków 11, werset 3. I znowu musimy pamiętać, że Bóg nie odwołuje się tu do pisanego słowa, ale do swego mówiącego głosu. Chodzi tu o głos, który jest niezliczone wieki starszy od Biblii. Głos, który nie ucichł od czasów stworzenia, lecz ciągle rozlega się w najdalszych zakątkach wszechświata. Słowo Boga jest żywe i skuteczne. Na początku Bóg przemówił do nicości i nicość stała się czymś. Chaos usłyszał słowo i nastał porządek. Usłyszała ciemność i stała się światłość. Bóg rzekł i tak się stało. Rodzaju 1, werset 9. Te bliźniacze wyrazy, jako przyczyna i skutek, często pojawiają się w historii stworzenia opisanej w Księdze Rodzaju. Słowo rzekł jest przyczyną dla słowa tak. Słowo tak to wyrażenie rzekł w czasie teraźniejszym. To, że Bóg jest tutaj i że przemawia, to są podstawy, na których opierają się inne prawdy biblijne. Bez nich nie mogłoby być żadnego objawienia. Bóg nie napisał książki i nie przekazał jej przez posłańca, aby była czytana bez zrozumienia przez ludzkie umysły pozbawione pomocy. Bożą księgą jest wypowiadane słowo, które żyje w jego wyrażonych słowach, ciągle mówiące i wypowiadające jego słowa, a także sprawiające, że choć mijają lata, ono wciąż ma moc. Bóg tchnął w proch i powstał człowiek. On tchnie w ludzi i stają się prochem. Synowie ludzcy, wracajcie. Psalm 90, werset 3 było wypowiedzianym przy upadku słowem, przez które Bóg wydał wyrok śmierci na każdego człowieka. Już nic więcej nie musiał dodawać. Odbywająca się na całej ziemi smutna procesja rodu ludzkiego, przechodzącego od narodzin do grobu, jest dowodem, że jego początkowe słowo wystarczyło. Nie zwracamy wystarczającej uwagi na głębię treści zdania zapisanego w Ewangelii Jana. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Jana 1, werset 9.
Przestawmy szyk zdania, a prawda ciągle będzie taka sama. Słowo Boga porusza serca wszystkich ludzi jako światłość duszy. W sercach wszystkich ludzi świeci światłość, dźwięczy słowo i nie ma od nich ucieczki. Coś takiego musiało zaistnieć, jeśli Bóg żyje i jest obecny w tym świecie. A apostoł Jan mówi, że tak jest. Nawet ci ludzie, którzy nigdy nie słyszeli o Biblii, zostali nauczeni z wystarczającą jasnością, by usunąć wszelką wymówkę z serc na zawsze. Wykazują oni, że treść prawa wypisana jest w ich sercach, gdy jednocześnie ich sumienie staje jako świadek, a mianowicie ich myśli na przemian ich oskarżające lub uniewinniające. Rzymian 2, werset 15. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne jego przymioty, wiekuista jego potęga oraz bóstwo stają się widzialne dla umysłu przez jego dzieła, tak że nie mogą się wymówić od winy. Rzymian 1, werset 20. Wszechobecny głos Boga nazywany jest często przez starożytnych Żydów mądrością. Mówiono, że wszędzie rozlega się jej głos i bada całą ziemię, szukając odpowiedzi od synów ludzkich. 8 rozdział Księgi Przypowieści Salomona zaczyna się tak. Czyż mądrość nie nawołuje, nie wysila głosu roztropność? Dalej autor przedstawia mądrość jako piękną kobietę, która na najwyższym szczycie przy drodze na rozstaju zasiada. Przysłów 8, werset 2. Jej głos rozlega się z każdego miejsca, tak żeby dotarł do wszystkich. Odzywam się do was, mężowie, wzywam was, synowie ludzcy. Przysłów 8, werset 4. Potem zwraca się do prostaczków i głupich, aby słuchali jej głosu. Mądrość Boża czeka na duchową odpowiedź, której zawsze szukała, ale rzadko znajdowała. Tragedią jest, że chociaż nasz wieczny dobrobyt zależy od słuchania, wyćwiczyliśmy nasze uszy, żeby nie słyszeć. Ten wszechobecny głos zawsze rozbrzmiewał i często trapił ludzi, choć nie rozumieli źródła swego strachu. Czy możliwe jest, aby ten głos osiadający jak żywa mgła na serca ludzi był nieodkrytą przyczyną przygnębienia sumienia i tęsknoty za nieśmiertelnością wyznawaną przez miliony ludzi od zamierzchłych czasów? Nie musimy się silić na odpowiedź. Mówiący głos jest faktem. Każdy z nas musi natomiast sam dla siebie wyciągnąć naukę z tego, jak inni ludzie na ten głos reagowali.
Gdy Bóg przemówił z nieba do naszego Pana, człowiek obracający się wokół siebie wyjaśnił to jako coś naturalnego. Powiedział: zagrzmiało. Jana 12, werset 29. Zwyczaj wyjaśniania Bożego głosu za pomocą praw natury jest podstawą współczesnej nauki. W żyjącym i oddychającym kosmosie istnieje coś tajemniczego, zbyt cudownego, zbyt strasznego, by dało się zgłębić rozumem. Wierzący człowiek nie twierdzi, że rozumie. Pada na kolana i szepcze Bóg. Człowiek ziemski też klęka, ale nie oddaje czci. Klęka, by zbadać, poszukać, znaleźć przyczynę powstania rzeczy i odpowiedzieć na pytanie, jak to się stało. Przypadło nam w udziale żyć w ześwieczonym wieku. Nasze sposoby myślenia, do których się przyzwyczailiśmy, pochodzą od naukowców, a nie od ludzi uwielbiających Boga. Chętniej wyjaśniamy, niż uwielbiamy. Wykrzykujemy zagrzmiało i dalej kroczymy ziemską drogą. Ten głos jednak ciągle rozbrzmiewa i szuka. Porządek i życie świata zależą od tego głosu, ale ludzie są zbyt zajęci lub uparci, aby zwrócić nań uwagę. Każdy z nas miał takie przeżycie, którego nie mogliśmy wyjaśnić. Nagłe poczucie osamotnienia lub uczucie zdziwienia albo strach przed ogromem wszechświata. Może odczuliśmy też chwilową światłość idącą z jakiegoś innego słońca, dającą nam w krótkim błysku pewność, że jesteśmy z innego świata, że nasze pochodzenie jest boskie. To, co wtedy zobaczyliśmy, mogło być zupełnym przeciwieństwem tego, czego uczono nas w szkole i w wielkiej sprzeczności ze wszystkim, co wcześniej znaliśmy lub w co wierzyliśmy. Byliśmy jednak zmuszeni odsunąć na bok wątpliwości, mimo że przez chwilę, gdy chmury się rozstąpiły, sami usłyszeliśmy i zobaczyliśmy. Chcąc wyjaśnić te zjawiska, nie będziemy uczciwi wobec faktów, dopóki nie zgodzimy się, że istnieje chociażby możliwość, iż takie przeżycia wynikają z obecności Boga we wszechświecie i Jego ciągłego wysiłku, by porozumieć się z ludzkością. Nie odrzucajmy zbyt lekkomyślnie takiej hipotezy. Mam takie przekonanie i nie będę się czuł źle, jeśli nikt się z tym nie zgodzi, że każda dobra i piękna rzecz, którą człowiek wyprodukował, wynika z jego błędnej i hamowanej przez grzech odpowiedzi na głos Stwórcy, rozbrzmiewający nad ziemią. Byli filozofowie i moraliści, którzy śnili o cnocie, myśliciele i realiści spekulujący na temat Boga i nieśmiertelności, poeci i artyści, którzy stworzyli trwałą i czystą piękność z naszej pospolitej materii. Jak możemy to wszystko wytłumaczyć? Nie wystarczy powiedzieć, to geniusz.
A kim jest geniusz? Czyż nie mogłoby być tak, że jest to człowiek nawiedzony przez głos, mozolący się i walczący jak opętany, by osiągnąć cel, który tylko mgliście pojmuje? To, że wielki człowiek mógł w swej pracy pominąć Boga, że mógł nawet coś napisać lub powiedzieć przeciwko Bogu, nie niweczy myśli, o którą mi chodzi. Boże odkupieńcze objawienie się w Piśmie Świętym jest niezbędne do osiągnięcia wiary i pokoju z Bogiem. Wiara w zmartwychwstałego Zbawiciela jest konieczna, jeśli niewyraźne pragnienie nieśmiertelności ma doprowadzić nas do zadowalającej i dającej spokój wspólnoty z Bogiem. To przekonanie jest dla mnie wiarygodnym wyjaśnieniem istnienia wszelkiego dobra pochodzącego od Chrystusa. Możesz jednak nie przyjąć mojej tezy i też być dobrym chrześcijaninem. Głos Boży jest głosem przyjaznym. Nikt nie musi się obawiać słuchania go, chyba że podjął decyzję, aby mu się oprzeć. Krew Jezusa objęła nie tylko rasę ludzką, lecz także całe stworzenie. I aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą, przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Kolosan 1, werset 2. Zupełnie bezpiecznie możemy zwiastować przyjazne niebiosa. Niebo i ziemia wypełnione są dobrą wolą tego, który mieszkał w krzewie. Doskonała krew oczyszczenia zapewnia to na zawsze. Ktokolwiek tylko będzie słuchał, usłyszy mówiące niebiosa. Z całą pewnością obecne czasy nie należą do takich, w których ludzie chętnie przyjmują wezwanie, by słuchać, bo słuchanie teraz nie jest elementem popularnej religii. Znajdujemy się wręcz na przeciwnym biegunie. Religia przyjęła okropną herezję, że hałas, rozmach, aktywność i szum sprawiają, iż człowiek staje się miły dla Boga. Możemy jednak nabrać otuchy. Dla ludzi ogarniętych burzami ostatniego wielkiego konfliktu Bóg mówi: przestańcie i poznajcie, żem ja Bóg. Psalm 46, werset 11. I ciągle to powtarza, tak jakby chciał powiedzieć, że nasza siła i nasze bezpieczeństwo nie tkwią w hałasie, lecz w uciszeniu się. Bardzo ważne jest, by uciszyć się w oczekiwaniu na Boga. Najlepiej, gdy jesteśmy sami, z otwartą Biblią, a wtedy, jeżeli zechcemy, możemy zbliżyć się do Boga i zacząć słyszeć, jak mówi do nas w naszych sercach. Myślę, że dla przeciętnej osoby będzie to przebiegało tak. Najpierw będzie to dźwięk Bożej obecności, jakby spacerującej po ogrodzie.
Potem głos, rozróżnialny, ale ciągle jeszcze niewyraźny. A potem nastąpi ten radosny moment, gdy Duch Święty zaczyna oświecać Pisma. A to, co było tylko dźwiękiem lub w najlepszym wypadku głosem, stanie się wyraźnym słowem. Ciepłym, intymnym i jasnym jak słowo drogiego nam przyjaciela. Następnie przyjdą życie i światłość, a wreszcie to, co najlepsze. Zdolność, by widzieć, odpoczywać i mieć Chrystusa jako Zbawiciela, Pana i wszystko. Biblia nigdy nie stanie się dla nas żywą księgą, jeśli nie będziemy pewni, że Bóg przemawia we wszechświecie. Przeskoczenie z umarłego i bezosobowego świata do dogmatycznej Biblii dla większości ludzi jest czymś zbyt trudnym. Mogą przyznawać, że powinni przyjąć Biblię jako słowo Boga i mogą nawet próbować o niej tak myśleć, ale wciąż nie są w stanie uwierzyć, że słowa na stronnicach Pisma Świętego są skierowane do nich. Ktoś może nawet powiedzieć, te słowa są skierowane do mnie, a jednak nie czuje w swym sercu i nie wie, że tak jest. Stał się ofiarą rozdwojonej psychologii. Próbuje myśleć, że Bóg zawsze jest niemową, a mówi tylko w tej księdze. Wydaje mi się, że większość naszej religijnej niewiary pochodzi z błędnej koncepcji i niewłaściwego stosunku do pism prawdy. Milczący Bóg nagle zaczął mówić w tej księdze, a gdy ją skończył pisać, na zawsze wrócił do ciszy. Teraz czytamy tę księgę jako zapis tego, co powiedział Bóg, gdy przez krótki czas miał ochotę mówić. Jak możemy wierzyć, mając takie pomysły w głowie? Fakty jednak są takie, że Bóg nie milczy i nigdy nie milczał. Mówienie jest Jego charakterem. Druga osoba Trójcy Świętej jest nazwana Słowem. Biblia jest nieuniknionym rezultatem ciągłego Bożego mówienia. Jest to nieomylna deklaracja Jego umysłu, wyrażona w znanych nam słowach. Myślę, że nowy świat wynurzy się nam z religijnej mgły, gdy zaczniemy traktować Biblię jako księgę, która nie tylko raz przemówiła, ale która teraz przemawia. Prorocy zwykle mówili, tak mówi Pan, i mieli na myśli to, że Bóg teraz przemawia do słuchających. Możemy użyć czasu przeszłego, by zupełnie poprawnie wykazać, że w pewnym określonym czasie pewne określone Słowo Boże raz wypowiedziane jest ciągle wypowiadane. Tak jak dziecko raz narodzone ciągle żyje lub jak świat raz stworzony ciągle istnieje. Są to tylko niedoskonałe ilustracje, ponieważ dzieci umierają, a światy gasną. Lecz Słowo Boże Trwa na wieki. Jeśli tylko chcesz dalej poznać Pana, natychmiast podejdź do otwartej Biblii, spodziewając się, że do ciebie przemówi. Nie traktuj jej jak rzeczy, którą można przekładać z miejsca na miejsce. Jest to coś więcej niż rzecz. To jest głos, słowo. Słowo żyjącego Boga. Panie, ucz mnie słuchać. Czasy są hałaśliwe, a moje uszy są zmęczone tysiącem głośnych, nieustannie atakujących dźwięków. Daj mi ducha, jakiego miał chłopiec Samuel, gdy mówił do ciebie: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Pozwól mi słyszeć Ciebie, gdy mówisz w moim sercu. Pozwól mi przyzwyczaić się do dźwięku Twego głosu, aby jego tony stały mi się bliskie, gdy ucichną dźwięki ziemi, a jedynym dźwiękiem będzie muzyka Twego mówiącego głosu. Amen.